Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra. Witam was y, w tym miejscu, w którym... A, fajnie, jeszcze się na początek podpalił. Ale widzę tutaj roślinkę, tylko że tak, nie mogę zebrać, bo mam za mały ten plecak. Jesteśmy przy tej świątyni, gdzie ostatnio żeśmy walczyli. I szczerze powiedziawszy, e, trzeba iść dalej z fabułą. No, można tutaj robić poboczne misje, ale też nie chcę, żeby ta seria nie wiadomo jak długo trwała. Więc może wejdźmy sobie w mapkę. Szczerze powiedziawszy, jak mam pełny plecak, to wolałbym, nie wiem, coś sprzedać albo coś ten, dokupić sobie amunicji i potem można się jakoś gdzieś tam może ten znowu przerzucić na mapie, jak się uda. A jak nie, no to będziemy jechać z tego miejsca. No i co, co wam mogę powiedzieć więcej? No, święta się zbliżają. U nas dużo roboty przed, yy, przed świętami na stolarni. O! Snajperkę mamy. Jakąś strzelbę. O kurde. Buy and customize, refill. Dobra. Teraz tak. Y, Opium Ball. Sell. Złoty słoń. Sprzedaj. Black Eagle. Nie wiem, czy to mi będzie potrzebne. Sprzedamy. To też. Tracker Speed. Nie wiem w sumie, co to jest. Grill. Liście sobie zostawimy. To sobie hypotermik. Skórę. To sobie zostawimy. Sparkles. Torba ryżu sprzedamy. I Purple Leaf. W sumie to bym wszystko już zostawił. Ile my mamy w ogóle? Gdzie tu piszę? Ile mamy? A, dwadzieścia trzy chyba mamy sloty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Czyli dziesięć, czyli trzynaście ino rzeczy możemy jeszcze dołożyć do Dobra, ale popatrzmy sobie na itemsy. Eee, to bym kupił. Ile mamy kasy? No mamy w sumie. O, body armor. Dobra. Side arms. To jest unlocked. Aha, to jest flare gun. My mamy co? My mamy... To mamy chyba. Nie, to jest większe damage. O, tu jest. Ale znając życie, to będzie strzelało chyba pewnie tak jak w Max Payne, może dwa strzały. Jest jeszcze Scorpion, ale to też jest, to nie. Dobra, weapons. To się nam chyba odblokowało. A my i tak mamy, co my mamy w ogóle założone? Chyba to. A K czterdzieści siedem. O. To jest chyba strzelba. A gdzie jest ta snajperka? Tu jest. W sumie snajperka nie byłaby głupia. A zakupmy. <clears throat> A nóż widelec. Slot, slot locked. A, czyli na razie mamy tak czy tak dwa sloty. No ale dobra, ale kupione mamy, tak? No dobra, myślę, że to wszystko. Chodźmy A J Galen, czy jak to tam się nazywasz. Dobra, co my tu mamy na tej mapie? Aha, czyli teraz wychodzi na to, że nie mogę się nigdy, nigdzie teleportować. Tu jest ta świątynia. Fajnie, ja się z niej tele-, teleportowałem, ale nie mogę... No, wolałbym tu być właśnie. Tu jest, co to jest? Longinus. Jest jakaś misja u Longinusa. Tu jest jakieś... Tu jest wieża. Tu się mogę jeszcze teleportować.
Kurde, może porobimy jakieś te... Jakieś posterunki. Poczyścimy posterunki albo coś.
Hello, Ajay.
Hello, A J. Hello, witaj. Witaj, witaj, siemanko. Kato masz tu wyjście. Dwoje dźwierzy, nie wiadomo w które iść. Yy, halo. A tu są. Czyli masz troje dźwierzy, oszukałaś mnie. Co tu się świeciło? Zerwij ten plakat. A to jest chyba ta strzelnica, nie? Nawalają jak jasny gwint, jak w trzydziestym dziewiątym. Gdzie oni strzelają? Pamiętam, że gdzieś tutaj byłem. Czekaj, może oni rzeczywiście walczą? A co, tak długo by strzelali? Nie, no tu musi być gdzieś ta... Nie, oni się chyba strzelają, patrzcie się. Przeszukamy.
You chose your side, and now you must die!
Gdzie on jest?
Kirat's better off without you.
Ja myślałem, że...
Scream for me! Scream so I know how you sound in hell!
Aha, to jest ten karma event.
Excuse me, may I have a word with you?
No, co tam?
Thank you. I owe you so much more.
If it wasn't for you, I don't know what would have happened. Can't believe I'm still here.
Eagle! Look out for the talon!
Kozice, świnie, wszystko tu biega. Spróbuję obrobić świnię. Pasowałoby ten gdzieś... Czekaj, tu coś pokazuje. A, to pokazuje mi tą misję tam. Ale czekaj. A oni się tutaj dalej strzelają.
My life is my
How are you doing, Ajay?
Co wy jesteście normalni?
Whew. Not a scratch on me.
Nie szkoda wam naboi? To ja jak idę na misję, to mi naboi brakuje, a ci se w powietrze strzelają.
I saw my life flash before my eyes. Bring it, I'm ready.
Ja wam więcej nie będę pomagał.
Eagle! Eagle!
Dobra.
I'm okay.
I'm okej? Huh. Nie ma wspinaczki? Weźmy jeszcze to nasionko. Cały czas tutaj... Co oni tu odpieprzają? Ej Boże święty, już się wami nie zajmuję. Ale mam grupę. Tam coś się rusza. A to jest ona.
Ah, I thought I'd never see you again.
Hostage Rescue. Eee, Hostage Rescue. Nie, no nie, nie będę wiem przejmować. Idziemy bardziej w fabułę, więc... Dobra, przydałby się nam... Co by nam się przydało? Zobaczmy na mapę. Tu jest jakiś Badra. Undertake a campaign mission for Badra. Awards long amounts. Czyli możemy zarobić... Oho.
Szczerze, ja bym wyczyścił ten posterunek tutaj. Hmm. Tylko że ja tu nie widzę żadnej... Jest auto. Kurde, w takim momencie musiało mi... Weźmy jeszcze parę. Ciekawi mnie, jak to się robiło ten... A, nie tu. Tu jeszcze była jedna świnia. Jest. Jesteś moja dziewczynko. Dziewczynka wieprzowinka. Okej. Full. Dobra. Teraz jak to się... Jak to się wchodziło w to menu? Jest mapa crafting. Czy ja mogę coś zrobić z... Aha, zrobiłem coś. Dobra. Czyli powiększyłem sobie portfel. Sambar skin. Czekajcie, ja sobie wpiszę to w telefonie, sprawdzimy, co to jest. Sambar skin. Mhm, to jest taki jakby jelenie czy coś. Czyli... A czekajcie, a mi tutaj nie pokazuje. Czekaj, skills, crafting, progress, collection. No dobra, ale... A nie, pokazuje. Tu jest Sambar, koło Banapur. To wracamy do Banapur. Ja muszę zrobić no, ten lepszy plecak.
Przy okazji coś jeszcze może sprzedamy? Wiem, że miałem robić yy, fabułę, ale... Yy, sell. Zobaczmy, co mamy. Pigskin. To sobie zatrzymajmy, bo może się kiedyś może przydać. To. Bachral skin to sobie zostawmy. To, to, to. W sumie tyle bym zostawił. To jeszcze mogę sprzedać. Liście sobie zostawię, bo z nich się robi te... Dobra. Idziemy na jelenie. Patrz. A, bo wyszłem, tak? No, no, no. Kierownika nie ma w domu. To się opierdziela. Teraz kierownik wyszedł. Strasznie kopiemy. O, proszę bardzo. Tak właśnie tutaj robią skurczybyki. Dobra, gdzie jest? W sumie ja w ogóle źle idę. Ja muszę się gdzieś skierować tu. Tak jest. I tu gdzieś podobno chodzą jelenie. Tylko że jak ja tu zejdę? Nie zejdę. Mogę spróbować tędy. O, pięknie. Zjedziesz? Dobrze. Ładnie. Tu jest jakiś gościu. Hmm. Szczerze powiedziawszy, ja tutaj nie widzę.
Pity for a poor man?
Ajay, always a pleasure to see you.
Thanks for this.
A proszę bardzo. Dałem ci tysiąc tych pieniążków, ale... Jest, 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 jest. Tylko czym do tego strzelać?
I'm glad the Golden Path is letting people through the outpost checkpoint.
Zaznaczmy sobie je. Tu na razie widzę dwa.
The army had a stranglehold on the entire valley, so it's a good thing the Golden Path controls the outpost.
A we skurczybyki. Hmm. Ja was dogonię. Bo tu jest... Aha, tak. Tu jest ich terytorium.
Hmm? Twarde skurczybyki.
How are you, Ajay?
How are you, A J? No, fajnie no. Czemu nie policie w tym ognisku?
The Golden Path is letting people leave the valley now that they control the outpost.
No dziś bardziej taki, powiedzmy, zwiedzamy sobie, tak? Mapkę Far Cry'a. Ostatnio było dużo bitwy, dużo walki. No, wyjdziesz, wyjdziesz, na pewno wyjdziesz. Wierzę w ciebie, okej. To jest fa- bardzo fajne stanowisko. O, to by się snajperka przyda. Hmm. Coś jedzie. Do cywilów nie wolno strzelać. Tylko gdzie te skurczybyki umknęły mi? O, tu jest jakaś ten w ogóle domek. I tu się świeci dużo przedmiotów. Na początku tak. Skrzynia. Fajnie. Co mnie przesunęło? No i ładnie. Przynajmniej kasa będzie. A kasa, jak wiadomo, w Far Cry'u się liczy. Tylko że widzicie, patrzcie się, ja już przeszłem tyle. Ja tu żadnych jeleni nie widzę. Szkoda, że w biegu nie może ten przeładowywać. Dobra, dobrze idziemy. Próbuję gdzieś wyczaić te... Ale one tu stąd spieprzyły. Nie jest.
Mm, disgusting. O, sambar skin. O to właśnie chodziło. Czyli wszystko się zgadza. Tu jak polecę, to, to co będzie? Bahral, aha, to jest samba. A właśnie. Dopiero teraz do tego doszłem. Dobra. Czyli my musimy się tak czy tak trzymać tej części. Wziąłem z tego skórę? Wziąłem. Jakiś ptaszek. O, krótki śpic. Panie. No nie, no. Leci za mną? Leci. Chyba stracił na mnie agro. Jakby mu tak granacika. Czekajcie, a jak jest rzut granatem? Nie, to nie to. H? Pierwszy raz spotkałem hipopotama. No myślałem, że nie przeżyję. Ale jaja. W Far Cry trójce tego nie było.
Przeszukaj ją, bo i tak już nie żyje. Ten poszedł tam. <laughs> No można powiedzieć, żeśmy narobili trochę hałasu. No a jeleni jak nie było, tak nie. Jest, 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 leć. Ale one szybko spieprzają. Hm. Leć za nim. Leć. Szybko spieprza. Coś tu jakieś dziwne odgłosy. Co, co tam mi tu? A czekajcie, bo tutaj widziałem gdzieś. Dobra, to by było na tyle. Ja sobie pogram mm, poza nagraniem. Spróbuję zdobyć te skóry, ulepszyć sobie ten plecak. Także dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.